Zgrajmy pierwsze, pierwsze szerokie plenery. O, witamy na Skrze. Proszę bardzo, jak zrobione na wyścigi przełajowe, w których będzie brała udział Torpeda. Przyszliśmy zgrać trochę okolicy. Widzę, że tu towarzystwo robi pierwsze objazdy. Chyba zimno też im jest trochę, myślę, i się rozgrzewają. Tam chyba. No i tutaj Skra, proszę bardzo, jak pięknie wygląda. Puchar dyni, tak zwany. O. Jeżdżą chłopy. Jest Torpeda, proszę. Torpeda, jaki ma strój, nie no. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale masz strój.
Hej! Który z panów pierwszy? Tutaj. Cześć. Nie jest.
Tak, jedynka, dwójka, trójka. No. No trochę tutaj zjechało rowerzystów. O. Objazd. Tam jest trochę fajnych rowerków. Proszę bardzo. Mhm. Fotoreporterzy. Tak, o. No, będzie musiał jakiś kask chyba założyć. Nie da rady bez kasku jeździć. O. O, malec. Różne ciekawe postaci. Pan samolot. Był nawet Batman, gdzieś tam jest żółw ninja. Madzia robi jakąś rozgrzeweczkę. Może ją tutaj akurat gdzieś dopadniemy. Mam nawet, Nadia mi zrobiła zdjęcie z Mają Włoszczowską. Też bierze udział w tym wyścigu. Gdzieś nam tutaj mignęła, ale nie widzę jej. Tutaj nam Torpeda. Hop na ramię, proszę bardzo. Okularów proszę nie zgubić tylko.
Magda rozgrzana? Pani Maja, proszę bardzo, mistrzyni. Poszło. Pierwsze Zachary. Gdzie jest Madzia? Dawaj Madzia, Madzia! No i Batman na końcu, bidulek, no. Tych dwóch powinno być zdyskwalifikowanych, bo to we dwóch jadą, zobacz, jeden wiezie drugiego. Cyk, cyk, no. Banan. O, uwaga! Proszę, człowiek rekin poszedł jak zły. O, Maja, a Maja w masce w ogóle tego. Gaja Fawkesa.
Jedziesz!
Idą pierwsi. No to... Gęsto, gęsto tutaj ciasno widzę jest. Dobra, gdzie jest Madzia? Dobra, Madzia już tutaj zmierza. Jest Maja. Jest siła.
Miotła by się przydała, to szybciej człowiek by to pokonał.
Dobra, jest, ale piękne ujęcie jak wyprzedzają i na trzeciego poszedł tamten koszykarz. Pięknie. I Maja, zobacz jak idzie.
Mm.
Jak zła. Ogień, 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 ogień!
Madzia, Madzia!
Dawaj tego żółwika tam! Właśnie torpeda wjeżdża na ślimak.
Zobacz, tor torpeda między najlepszymi zawodnikami, między żółwiem i samolotem. Ale w tym samolocie, jakiemu się musi ciężko jechać, co?
No tak.
Ogień, Madzia, ogień, ogień! Samolot nam Madzie wyprzedził, no. Ale mu, on ma w ogóle, zauważyć, że on ma, tam mu się światła na tych skrzydłach migają, zobacz, teraz będzie takie ujęcie.
Tak, jak on jeszcze tam.
Tak, zobacz. Normalnie. <laughs> I białe, i, i wiesz, i, i czerwone. Ogień, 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 ogień! Cyk, pięknie. Chlas, pięknie.
O.
Ciekawe, czy Maja pójdzie. Maja idzie chyba skokiem, zobacz, tak.
O. Wstyd. Dziewczyna przeskoczyła, to chłopaki.
No.
<laughs> Oj, oj, oj.
Dobra, gdzieś tu Madzia zaraz powinna być, bo idę człowieka rekina. Właśnie się skończył rajd chyba dlatego. Dla więźnia. Ach, posz, po, poszła guma.
Ciekawe, czy rakieta przeleci, czy...
Poszła guma. No. Idzie, pięknie. To są silniki odrzutowe, nie? Tu koledze w ogóle guma zlazła. Zerwał. Ojej, jej, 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 jej. A co bolało felgę zwłaszcza. Dobra, mamy Madzię tutaj.
A to żółw ninja. Leonardo?
Raczej ma Donatello.
Donatello.
No tak, bo fioletowy.
No tak. Oddychaj, Robert, oddychaj.
<laughs>
No. Szaro-niebieski nietoperz.
Uważaj.
Nowa odmiana. Nie? To chyba jeszcze w filmach przed Keatonem.
Poszedł. Ale poszedł. Och, pięknie. Ach, ich łyknęli. Nie, poszli jak źli ci dwaj, kurde.
Ogień, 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 ogień!
pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dwa, siedemdziesiąt cztery.
Uwaga. Ogień, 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 Madzia! Jedziesz, jedziesz, Magda! Ogień! Patrz, bierze go! Dobrze! W końcu go dopadła.
To strasznie biedacko idzie. Uwaga, to jest, to jest dwójka albo jeden.
To teraz tak, wszyscy się zatrzymują dokładnie w tym miejscu, gdzie ten.
Budzik już. Czyli ostatnie okrążenie teraz.
Jak kończy się czas, to co, wszyscy się zatrzymują w tym miejscu?
Kończy się czas? Nie, jeszcze ja muszę dokończyć okrążenie.
Aha, okej. I wtedy jest doliczany ten czas im jeszcze, tak?
Dobra, to... Nie, to już jakby jest... No, to jest pan trzynaście. Yy, jak pierwszy kończy pięćdziesiąt minut i okrążeń, jeszcze wszyscy muszą dokończyć jeszcze, ale już jakby zjeżdżają wszyscy wtedy.
Okej. I już wtedy jest liczone kolejność, tak?
No, powiem panu, że to, dzisiaj to tak trochę na luzie podchodzimy.
Rozumiem, no tak. <laughs>
Przez te stroje nam jest nam strasznie ciężko numerki obczaić.
No tak. A jeszcze coś będzie w, z tych przełaj, z przełajów w Warszawie robione przez was?
Tak, za tydzień jest na, pod Stadionem Narodowym.
A, to za tydzień.
Tak, piątego listopada.
A to nie miało być teraz?
Później...
Pod Narodowym? Bo coś Magda mówiła, że chyba te miały się odbywać pod Narodowym, czy nie?
Nie, w zeszłym roku był pod Narodowym.
Nie. A, okej.
Za tydzień jest pod Narodowym, później znowu na Skrze jest piątego grudnia i w Powsinie siedemnastego chyba, jakoś tak.
Okej.
Banan, banan, banan! dziewięćdziesiąt pięć! Uhu! dwadzieścia osiem! sto pięćdziesiąt trzy! Pięknie, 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 pięknie!
Dobra. Żółw. Żółw już chyba opadł z sił. A Madzia się chyba tak naprawdę dopiero rozgrzewa. O. Dawaj, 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 Madzia, ogień! Ogień! Nie no, ta to nawet nie jest zmęczona przecież, zobacz. Ogień, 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 ogień! Ostatnia runda.
Dajesz, Bartek! Jeszcze raz! Całą cygę dajesz!
<laughs> Śmiało!
Jedziesz, jedziesz! Dla klubu!
Nie ma się co wstydzić.
Już są ujechani.
Ale masz siłę, Magda, rany boskie. Końcówę masz piorunującą, no.
Gdzie do końca jeszcze daleko?
Gdzie ostatni już ten? Tak. Ostatnie kółko. Ogień, ogień, Madzia, ogień!
Uściskałem
Piękna końcowa, no to naprawdę tam w końcu dopadłaś żółwia.
Dopadłam żółwia.
Żółwia, ale jeszcze przed żółwiem był taki chłopak jechał i tego też dopadłaś.
Muszę pogratulować żółwiowi.
Ale
Dobrze się z nim ścigało.
no, ale masz, jest.
Ojejciu.
Brawo, brawo, brawo. Kawa, o, jest i żółw. Główny konkurent na trasie.
Zajebista jesteś.
Nie no.
Kurde, masz pan, rozpuchłem.
Czy tobie nie było gorąco, bo ja się
Mam termo pod spodem i ja się... Zimowa termo, myślałem, że będzie...
nie mogłam oddychać już.
Nie no, coś, nie no, fajnie to wszystko wygląda. Tylko jeszcze do końca zasad tego wszystkiego nie rozumiem, jak to będzie <laughs> liczone. Pytałem się tej twojej koleżanki, żeby trochę powiedziała, ale...
A, my same do końca nie wiemy, nikt nie wie.
No. Ale za tydzień...
Tak?
Tak, bo wygrała Maja, ja tylko to trzeci.
O, no to super.
Za tydzień ma być ten.
Dlatego się tak goniłam.
Będziemy miały najlepsze zdjęcie w karierze na podium ever.
Za tydzień na Narodowym, tak?
Mnie tak odcięło na trzecim okrążeniu, że po prostu
No dobrze.
Ja też.
wszystko co straciłam to Mai, to trzecia rundka, nie? Potem trzymałam równo.
Na koniec, na koniec już mi się lepiej jechało niż na początku.
Ja na koniec stwierdziłam, dobra, teraz trupa, cokolwiek, nie? Tylko nie Jakuba, to mnie nie wyprzedziłaś, takie biegły.
No, ale nie widziałam twojego upadku.
Plecy mnie bolą po nim. Ja na, ple na, ja, ja na plecy poleciałam, nie?
Tak? Skoczyłaś
Nie, rower mi tak, bo chciałam, wiesz, tu złapałam saramę i nie, mi się chyba blok nie chciał wypiąć. I mi rower do tyłu poszedł, ja na plecy, rower w taśmę. Jak ja patrzyłam, łańcuch mi spadł, taki je. Zatrzymałam się, to niestety mija.
Nie no, masz zdrowie, naprawdę, masz zdrowie, no. Was chyba tylko sześć dziewczyn jechało tutaj.
Słucham?
Chyba sześć dziewczyn tylko.
Sześć nas jechało. To jest dużo jak na ten cykl. Tak.
Dużo?
W zeszłym roku byłyśmy po dwie.
O! No. To nieźle.
Ale tempo było mocne. Fajnie.
No.
Dobrze się jechało dzisiaj. Nie zdążyłam się tylko napić przez to, że stałam w tym biurze zawodów.
Nie no, ładnie to wszystko.
Nie zdążyłam się napić, tak mi wyschło w paszczy. Widzisz, ja jestem cała mokra. Zostać się ten, foto. No bo idę się napić.
No. Zadowolona ogólnie?
No pewnie.
No.
Jeszcze jak.
No. No dobrze.
Nie no, pudło jest. Pudło jest. Nie grzmotnęłam ani razu dzisiaj. Mało brakowało.
No dobra, to teraz...
Epic klepę na ostatniej przeszkodzie.
To teraz tak, wyłączam, czekamy na, na dekorowanie.
Jeszcze teraz tak, dzieciaki będą jechały, potem dekoracja, także jeszcze z pół godziny pewnie.
No dobrze, to my jeszcze się zdążymy pokręcić tutaj.
Idę się napić. Pokręcimy się.
Coś z... No. I tyle, no. I torpeda jak zwykle na podium. No.
Być wyczytaną z Mają Włoszczowską to jest po
No.
Przechodzimy do dekoracji sportowej.
prostu
Najpierw e, panowie, bo tu widzę, że jeszcze jest Fiat. E, third place for Lachlan Morton, please.
Zmarzłaś trochę, co?
na początku bardziej, nie?
Education first. Drugie miejsce Maciek Jarosławski, Warszawski Klub Kolarski.
Tak, natomiast dzisiaj oczywiście ja tutaj dbałam o to, żeby być komfortu.
I pierwsze miejsce Przemek Baranowski, Białobłocki.
Właśnie na rowerach przełajowych czy gravelowych, no ja na gravelu
A okej, drugie, drugie Przemek, pierwszy Maciek, spoko. To jest to jest to się bawimy.
e, więc to jest dużo większy fan kiedyś
Maciek pierwsze miejsce, Przemek drugie miejsce.
M T B jest no, taki porządny teren e, na przełaje.
I dekoracje.
Zdecydowanie taki, taki przełajowy rower jest najlepszy i
Ładnie, ładnie.
E, płocie czasem
Ten to młody ten z pierwszego miejsca, taki młodziaczek.
Czekajcie panowie, dekoracja, nagrody, medale, chwała.
mocno emocjonujące, dużo
Lachlan Morton przyjechał do Polski specjalnie na Dynię C X, ale przede wszystkim po to, żeby przekazać ukraińskim dzieciakom rowery, które, na które środki zgromadził jadąc przez całą Polskę.
Pani Majo, dawało się oddychać w tej masce podczas jazdy?
Nie no, musiałam ją ściągać co chwilę, bo
Nie było łatwo.
I jeszcze raz, Lachlan Morton, Przemek Baranowski, Maciek Jarosławski, brawo!
Zdjęcie. Tak.
I teraz dekoracja pań. Trzecie miejsce Magda Baszta, drugie miejsce Kinga Zgorzelska i pierwsze miejsce Maja Włoszczowska. Zapraszamy na podium. Jak się bawić, to tylko na Dynia C X.
I za chwilę po dekoracji zapraszamy wszystkich tutaj pod ściankę. Zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie i tym samym zakończymy drugą edycję Dynia C X. Brawa dla pań!
Wielkie brawa!
Brawa, brawa! Dobra. Zapraszamy teraz wszystkich na podium i pod podium robimy zdjęcie wspólnie. Chodźcie, chodźcie, wszyscy z przebraniami. Będę wyzywał po imieniu. Damian, proszę, zapraszam. Kazimierz, zapraszam.
Narobione.
Idziemy do dekoracji. Maluchy, chodźcie, wszyscy. Zapraszamy. Jacek, dawaj po dekorację.
Narobione dużo, żeby było z czego wybierać.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Zapraszam wszystkich. Roman, dawaj, dawaj, nie chowaj się.